No ja daję po boku, a to mi wali obok. No. Możemy na jakąś książkę, bo tam...
Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan i Dula. Dawno na moim kanale nie było naszych rodzinnych potyczek w różne gierki arkadowe, także wracamy do tego. Dzisiaj niestety tylko z Zuśką, bo Piotruś gra teraz na PlayStation z jakimś kolegą. Poprosiliśmy go tutaj na chwilkę, żeby przyszedł. Tak usiadł, więc stwierdziliśmy, że zagramy sami. Zaczynamy nasz powrót do, do rodzinnych rozgrywek od gierki Animal Party, która pojawiła się w dwa tysiące ósmym roku. Była chyba na A B A C Contest. Jest piękna graficznie, bardzo kolorowa, no i wciągająca, jeżeli chodzi właśnie o taką arkadową gierkę. O co w niej chodzi? My już z Zuzią ćwiczyliśmy troszeczkę. W gierce chodzi o to, że ona, inaczej, ona jest taką kopią takiej maszyny, urządzenia, które widzieliśmy na, nad morzem. Urządzonko, z którego z takich dziewięciu dziur wyskakują no, różne rzeczy, zwierzątka czy coś tam. My mamy młotek w łapie i musimy walić, walić po głowie. No i jest to taka wersja na małe Atari. Także Zuzia troszkę poćwiczyła, ja też trochę poćwiczyłem, no i zagramy, kto będzie miał więcej punktów, ja czy Dula. Kto zaczyna?
Ty masz.
Ja zaczynam. Dobra, zapraszamy. Dobra, wszystko już przygotowane. Zuśka jeszcze poszła po krzesło. Ja mam profesjonalny stół, czyli pojemnik na pranie, książka i joystick. Do tej gierki wziąłem joystick na gumy, bo boję się, że joystick na mikrostyki może nie przeżyć tego, tego grania. Tym bardziej, że tu trzeba naprawdę szarpać co chwilę. Cześć, Zuzka, trochę przesunę. No i tak jak mówiliśmy, zaczynam ja. Piękna graficzka, piękna muzyczka podczas ładowania. dwa tysiące ósmy rok, tak jak mówiłem, naciskamy Fire, niech się ładuje dalej. Gierka jest dosyć duża, no ale grafika jest przednia, no to troszkę, troszkę pamięci zajmuje. Na szybko jeszcze zasady. dziewięć otworów, czyli naszych dziewięć kierunków joysticka. osiem kierunków plus pozycja centralna. Żeby uderzyć młotkiem, trzeba wybrać kierunek, z którego się tam wynurzy jakieś zwierzątko i wtedy nacisnąć Fire. Jeżeli nie zdążymy albo omyłkowo walniemy w dziurę, w której nie ma zwierzątka, to nasz młotek się na chwilę blokuje. No i o, i teraz się młotek zablokował, ja już nie mogę nic zrobić. Prawy dolny róg sekundy, to jest czas, który mamy na zbicie dwudziestu trzech w tym momencie stworków. Jak zbijemy, sekundy zaczynają się od nowa i walczymy dalej. Dobra, tata zaczyna grać.
A ty nie od nowa?
Czekaj, on się zblokuje. Nie, nie, ja, ja wiesz, ja ci, ja ci ogarnę tutaj.
Czy już czas minął?
Patrz, jak tata śmiga. To jest, wiesz, lata doświadczeń z joystickiem. Tylko mów mi te punkty co jakiś czas, dobra?
A gdzie są punkty?
Po lewy, lewy dolny.
Aha, aha, ile ci zostało?
No mów, mów, bo sekundy lecą, ja nie wiem, czy się...
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
Zdążyłem. O, i teraz wyszły już pieski. O kurde, zblokowałem się. Czy taki jakby następny level.
dwadzieścia trzy.
Kurde, zniknął piesek, bo one czasami się wychylają i czasami chowają, nie?
No, no, no.
Ile sekund?
szesnaście tych gości, dziewiętnaście.
Patrz, jak tata ciupie. W życiu ze mną nie wygrasz.
No, zobaczymy.
Ale dziwnie jak tak joystick nie, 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 nie strzela stykami, tylko te, te gumy się tak...
Jeszcze jeden.
Jest level następny? Jest. One będą coraz to szybciej, coraz to nowe stworki w ogóle będą wychodzić, potem kurczaczki są, potem świnki. E... Gierka jest po prostu piękna. Szkoda, że Peter Szonik się nie zdecydował, ale jak może Blanka, Blanka będzie następnym razem, to zagramy z Blanką. Ach, przybloczyłem się. Ile sekund?
Jeszcze pięć, pięć.
A, przybloczyłem się, przybloczyłem się!
piętnaście sekund, piętnaście.
Ile punktów mam na górze, lewy, lewy górny? Patrz, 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 kurczaczki, kurczaczki.
czterysta sześćdziesiąt dwa. Co to jest?
A, zblokowałem się!
Jeszcze trzydzieści kurczaczków.
Nie, panikuję. Aha, tylko zaczęło chyba nowy czas liczyć, bo ogarnąłem. dwadzieścia cztery kurczaczki. Patrz jak szybko już, ja pierdzielę.
Bo.
E, tam, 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 tam. Nie no, giera jest piękna po prostu. trzy na trzy Eliopy. Ach, pudło. Ile jeszcze do stuknięcia?
dwanaście.
Dobra.
dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, trzy, dwa, dobra, zero.
Wiem, że rywalizujemy, ale wiesz, pomagaj trochę tacie, ja też ci będę poka...
Świnki.
Dobra, jest, świnki są. Patrz, jakieś trupie, trupie, truposze się z nich robią, nie? Ach, pudło znowu.
Ale ile? dwadzieścia sześć jeszcze.
A, bo była tam na chwilę.
osiemset punktów ponad.
<laughs> Pięknie. Ale czadzik. Nie, środek wcisnąłem. Blokada, blokada jest, blokada jest.
jedenaście jeszcze gości.
Patrz jak szybko teraz. Widziałeś to jak się od...
O, ale mignął.
Góra, dół, widziałeś to? A nie, ile, ile jeszcze tych...
pięć sekund, cztery. cztery stworki.
A, blokada dwie i koniec.
No. osiemset.
osiemset sześćdziesiąt trzy tata. E, dobra, zamiana.
Dawaj.
osiem sześć trzy. E, włożysz sobie słuchaweczki, żeby cię było lepiej słychać? Włóż sobie słuchawki. Ja będę się dar, także mnie będzie słychać. Dobra, osiemset sześćdziesiąt trzy. Niby rywalizacja, ale trzymam za Dulkę kciuki, żeby była lepsza od taty.
Czekaj.
Go!
A mogę... Czekaj, bo nie wiem, czy mi tak będzie wygodnie.
No to daj sobie jak ci wygodnie. I lecimy z tym koksem!
No, nie wy... <laughs> Mogę, czekaj.
Ale to graj, graj, bo czas leci!
No a ja nie, niewygodnie mi tak.
Trudno. No siekaj coś. Dobra. Masz dwadzieścia dziewięć sekund, dziewiętnaście, osiemnaście, siedemnaście stworków, szesnaście. Dobrze, dasz radę. Jeszcze dwadzieścia cztery sekundy, jeszcze długo. Bloczysz się.
No bo...
trzynaście, dwanaście stworków, jedenaście. Dasz radę. dziewięć, pięknie, pięknie.
One się wyna...
Na spokojnie, na spokojnie.
No. No, ja nie ruszam!
Ale ty chcesz wygrać ze mną! osiem stworków, trzy sekundy. Dobra, to była rozgrzewka. To była rozgrzewka.
No bo mi wygodniej tu je.
To jak ci?
Na kolana, no.
Chcesz na kolanach? No to dobra. Nasz profesjonalny stolik zabieramy i jedziemy na kolanach. Dobra.
Dobra.
To była rozgrzewka.
Tak.
Fire. Jedziesz. osiemset sześćdziesiąt trzy do pobicia, Zuzka. Dajesz.
Aj.
No bloczysz się, ty masz trafiać.
No, ale ja daję do góry.
I najpierw kierunek, potem fire.
No do góry daj, no do góry daję, a to nie działa.
No co się z tobą dzieje?
No i daję teraz na ukos.
Wyczaiłaś już?
No i daję do góry, a to nie robi. No.
Jak do... No po skosie musisz...
No i tak robię. No i teraz dałam na dół po skosie. I nie robi się.
To pokolenie nie ogarnia joysticków. To jest pokolenie myszki, klawiatury.
No.
Dobra, jeszcze jedna szansa ci daję.
Mm.
Dajesz, jeszcze raz. No lepiej ci szło przecież na, na jak ćwiczyliśmy.
No ja wiem.
Ej! Stresik teraz przez fire. Skup się teraz porządnie. Kierunek odpowiedni i strzały. I nie na pałę, bo tracisz czas.
Spokojnie. No i daję na ukos i się nie robi.
Nie daj, no ty dajesz boka, nie po skosie.
Daję, nie, daję na ukos. No tak samo teraz.
Dupa tam, nie dajesz na ukos.
Daję na ukos. I teraz też dałam na ukos.
No bo ci, bo jakbyś miała na stabilnym stoliku, to by ci, a tak ci się chodzi z kolanami to.
Ale ja nie umiem na tym stoliku. No i daję do góry.
<laughs> szesnaście, jeszcze masz trzynaście sekund. Oj, to Piotruś by to chyba rzucił joystickiem, powiem ci. cztery sekundy, trzy sekundy.
No nie.
Jeszcze raz ostatni?
Tak.
Dobra, ale to już ostatni.
Jeszcze słuchawki mi z uszu wypadają.
Fire. Dajesz. Trzymamy kciuki teraz mocno.
Dobra.
Skup się. Dobrze.
No bo daję.
Kierunek. Jak jesteś pewna kierunku, to wtedy fire dopiero. To jest niby sekunda czasu, ale ogarniesz. Dobrze. Jeszcze piętnaście, czternaście, trzynaście, dwanaście, jedenaście. Pięknie, Zuzka. Za szybko trochę. No i przejdziesz teraz. osiem zostało i kupę sekund masz jeszcze. Dasz radę.
No czekaj, bo mnie zbloczyło.
Ale nie czekaj, bo trzynaście sekund jest jeszcze i osiem, siedem stworków.
Ale zbloczyło mnie. No bo mnie stresuje.
<laughs> Dwa stworki, jeszcze dasz radę, jeszcze jeden, jeden. A!
Co, ale...
Na styk.
No nie.
No niestety, to pokolenie nie potrafi obsługiwać joysticka niestety. Nie ogarniają tego, nie ogarniają kierunków. Ale i mm, dobrze było.
Mm.
Dobra, dziękujemy za obejrzenie. E, do następnej wspólnej gierki. Na razie, hej.